Dobra, siemano typy, z tej strony WORFIX, w zasadzie taki odcineczek, bo mam dla was takie info, że musicie, no i co ja chcę powiedzieć? No nie wiem, nie wiem, no jakiś, napiszcie, jaki byście chcieli specjal na 200 subów, o ile w ogóle kiedykolwiek je wbiję, ale cicho tam. Więc no. Nie, pamiętacie, co było na 100 subskrypcji? Mam nadzieję, że nie, bo to był jakiś koszmar. Miał być Q&A, ale został odwołany z takich powodów technicznych. W sumie teraz też by mógł być Q&A, ale możecie też napisać, co wy byście chcieli i ile oglądacie moje filmiki, bo kiedy sprawdziłem w YouTube Studio, to było pokazane, że kilka sekund. No dobra, minutę max. Ale pff, to nic nie zmienia. Nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, po prostu napiszcie, a ja się już z wami żegnam, no i siema. Lol, dobra, nara.